Gofry. Kto ich nie lubi? Zwłaszcza że to tylko baza, a na nie można położyć od słodkich składników po wytrawne. Ale jakie urządzenie wybrać? Jakiś czas temu kupiłam grill elektryczny, ale oprócz funkcji grillowania, mocy czy regulacji temperatury, zależało mi, żeby w zestawie były płyty do gofrów. Finalnie zdecydowałam się na grill elektryczny Braun Multigrill 7 i myślę, że to, co oferuje, jest adekwatne do ceny. Moc tego urządzenia to 2000 W, maksymalna temperatura to 230 stopni, posiada trzy ustawienia grilla, dość szybko się nagrzewa, a gofry mam gotowe po kilku minutach. I wychodzą świetne, kiedy się staram zrobić ciasto na nie z przepisu, czyli na przykład białka ubijam osobno, ale też kiedy kombinuję i robię masę białkową, sera, wszystko od razu mieszam. Ostatnio zrobiłam placki ziemniaczane, ale zamiast je smażyć na patelni i oleju, po prostu wrzuciłam je na płytę do gofrów, poczekałam 15 minut i było gotowe. Naprawdę polecam taką formę tych placków. Jeśli chodzi o same płyty do gofrów, to bardzo pasuje mi to, że wychodzą cztery mniejsze gofry. Myślę, że do użytku domowego to jest najlepsze rozwiązanie. Pełna recenzja i test.